Witam, Zofia Kaczyńska, prezes lokalnej grupy działania Wadowiana. Przez 2 dni króluje u nas rękodzieło. Organizowaliśmy Festiwal Produktu Lokalnego, w którym mogli brać udział wszyscy rękodzielnicy z powiatu Wadowice i Andrychów. Mamy różnorodne wyroby, które prezentują poszczególne osoby działające w pojedynkę, a także i stowarzyszenia. W każdym z domków możemy obejrzeć to, co panie, panowie wytworzą w ramach swojej artystycznej działalności. Różnorodność, jak widać, jest wielka. Od bardzo drobnych wytworów typu jakieś bibułkowe ozdoby, ale także i mamy wyroby z drewna i ceramikę. Dzisiaj mamy 20 stoisk, na których wystawiają właśnie nasi artyści swoje wyroby i także zapraszamy na jutrzejszy dzień, w którym będą prezentowane także działania artystyczne i kulturalne przez zespoły, które przyjęły nasze zaproszenie i będą prezentować swoją działalność. Myślę, że spotkanie mieszkańców Wadowic, także przyjeżdżających do Wadowic licznych gości, pomoże tymże wystawcom na poszerzenie grona swoich wielbicieli, tych, którzy zainspirowani działalnością będą chcieli może w tym kierunku pójść. Dlatego w dniu dzisiejszym i jutrzejszym będą organizowane warsztaty. Dzisiaj mamy przewidziane warsztaty bibułkarskie, hafciarskie, wyplatanie wianków. Także i jutro można będzie z tych warsztatów skorzystać. W dniu jutrzejszym będą także zorganizowane dla dzieci konkursy i różnego rodzaju zabawy przez grupy animatorów, którzy na pewno zainteresują najmłodszych widzów naszej imprezy. Zorganizowaliśmy także kilka konkursów. Pierwszy z nich to konkurs na najpiękniejsze stoisko swoich wyrobów. Każdy, który zwiedzi nasze tutaj domki, może wrzucić swój głos i wybrać to stoisko, które najbardziej mu się podoba. Zgodnie z regulaminem. Jutro ogłosimy werdykt Oczywiście będą i nagrody dla uczestników niespodzianki, a także dla głosujących. Wylosujemy spośród głosujących 3 osoby do nagród. Dla dzieci także zorganizowaliśmy różnego rodzaju gadżety. Będzie można w trakcie warsztatów ci, którzy będą uczestniczyć w największej ilości warsztatów, dostaną od nas wybrane gadżety. Obok naszych stoisk jest także stoisko nowo otwartej restauracji, która oparta jest także na wyrobach związanych z miodem. Wszystko na miodzie. Można skosztować dzisiaj, a jeżeli ktoś by zainteresował się smakami miodowymi, zapraszam do restauracji. Także mamy stoisko wyrobów benedyktyńskich, tak to się nazywa, i też prezentuje ono różnego rodzaju wypieki, ciasteczka i także można skosztować dzisiaj wyrobów dżemu, na przykład truskawkowo-malinowego, bardzo pyszny, polecam wszystkim. Zapraszamy na dzisiaj, zapraszamy na jutro. Myślę, że ta impreza nam się uda. Na razie dziękujemy za piękne słońce i zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć, co dzieje się na terenie naszych LGD. Chciałam jeszcze polecić takie drobne opracowania. Jest to folder, w którym przedstawiają się, podając swoje dziedziny działalności, a także swoje adresy wszyscy rękodzielnicy, którzy u nas się dzisiaj pokazują. Niektórzy, jak już dowiedziałam się, są po raz pierwszy na tego typu właśnie jarmarku. Myślę, że warto pamiętać o naszej tradycji, o tym, jak bogata jest nasza mała ojczyzna, różnego rodzaju piękne wyroby i życzyć sobie, oby nigdy nie zaginęły i żeby młodzi także nauczyli się tworzyć takie piękne rzeczy w przyszłości. Dziękuję pięknie.
To są też konfiturki, przysmak śmietnikowy. Czyli takie pieśne siewki.
Thank you.
Henryka Soldy, bo jestem z Wadowic. Moje obrazki są takiej różnej tematyce i różnymi właściwie pastele i olejne, raczej w wykonaniu. Niektóre mam takie, co coś mówią. No, część mam jeszcze dużo w domu takich, ale tutaj na przykład jest chrzcielnica, gdzie był chrzczony Ojciec Święty, potem przeszedł do Krakowa i do Rzymu. Tutaj, tam jest taki, jak za groszem wszyscy ludzie biegną, więc tutaj jest bieg za groszem. To jest, te kwiatki to są przemijanie od poczęcia, malutkie dziecko, potem do takim wieku średnim i w starszym.
Lepiej jest to drewno, drewno jest No jeszcze bardziej, prawda?